Witajcie w dzisiejszym odcinku. Zgodnie z obietnicą z poprzedniego, dzisiaj rozbieram ten centralny mój wał w Quantumie Plusie, ponieważ jak słyszeliście w poprzednim filmie pod koniec już były takie tarcia, jakieś takie rzężenie, tak jakby zębatka tarła o coś. No i wyciągnąłem ten centralny dyfer i zwróćcie uwagę, co tu się stało. Patrzcie, jak to chodzi. Czyli po prostu centralny dyfer się rozsypał. Zaraz dobiorę się do niego do środka i zobaczymy, co tu się dokładnie podziało. Tak to wygląda. To jest ten centralny dyfer. Coś tu się stało, ponieważ strasznie dużo tu jest smaru. Zwróćcie uwagę, tak jakby mi wywaliło zarówno tutaj na podwoziu, jak i na silniku i na jego mocowaniu wał centralnego dyfra i silnika i na samym dyfrze. Patrzcie, ile tutaj jest smaru. Także coś się rozsypało. Prawdopodobnie uszczelnienie, bo tutaj widzicie jakaś, nie wiem, czy to jest podkładka, czy coś się urwało i to mi tutaj lata. Także muszę sobie zobaczyć, co tam się stało. Od razu zwróćcie uwagę, co się dzieje podczas jazdy. Te kubki się zużywają. Nie dość, że tutaj widzicie te wyżłobienia z jednej, z drugiej strony, to jeszcze troszeczkę jest tak jakby, jak dobrze widzę, tak jakby był troszeczkę rozszerzony. Tutaj mniej, natomiast również są te wyżłobienia. Zwróćcie na to uwagę. Także o centralny dyfer też trzeba dbać, też trzeba go rozbierać, czyścić, smarować i oglądać. Także zobaczymy. Próbuję rozebrać dyfer, zajrzymy do środka, zobaczymy, co tam się podziało.
No i tak, centralny dyfer mam już rozebrany. Już wiem i przypuszczam, co się stało. Zwróćcie uwagę, w środku te zębatki, że tak powiem, te główne czy te boczne są co prawda całe, zęby są ładne, natomiast tutaj w tych mniejszych zwróćcie uwagę, co się stało z zębami. Zęby są tak jakby po jednej stronie, o, nie wiem, czy tu widzicie, uszczerbane. Ja może sobie tutaj odłożę na razie moją kamerkę i Wam pokażę tak. Zwróćcie uwagę tutaj są zęby wyszczerbione po jednej stronie. Z drugiej strony w miarę jakoś to wygląda. Natomiast z jednej strony są dziury. Nie wiem, czy to dobrze widzicie. Tutaj. Zwróćcie uwagę, tutaj, tutaj. I takich zębatek mam dwie, które są tak dość konkretnie i mocno. Co prawda zęby w miarę się trzymają w całości, natomiast no są tutaj uszczerbione i po prostu to jest ten efekt, ponieważ jeszcze nie pokazywałem Wam wcześniej na filmie, natomiast co się działo? To znaczy model jak jechał do przodu, to No to słyszeliście, to takie chrupanie, tak jakby coś właśnie wpadło między zęby, jakby coś tam się działo. Natomiast jak cofałem do tyłu, tego efektu nie było. Do tyłu cofał normalnie, miał pełną moc i nic nie stukało, nic nie chrupało, nic się nie działo. I to jest właśnie ten problem, że tak jak zwróćcie uwagę, te zęby są tutaj tak jakby w jednej części tylko. Tutaj z tej strony, no tu mamy zęba praktycznie całego wyszczerbionego, natomiast w większości to są z jednej strony zęby tylko wyszczerbione i przypuszczam, że właśnie to jest ten efekt tego chrupania, tego takiego, nie wiem, mielenia, jakby to powiedzieć, w momencie jazdy do przodu. Tutaj są te zęby wyszczerbione i niestety, ale muszę właśnie nowe zębatki zamówić. Zaraz sobie <clears throat> usiądę na laptopa, zamówię sobie, wejdę sobie na rcteam.pl, zamówię sobie tam cały kompletny zestaw zębatek, zamówię sobie od razu smar do dyfrów, ponieważ zostały mi tylko dwa, lubię mieć na zapasie. Aha, pytacie mnie, dużo, dużo osób z Was pyta mnie, jakiego smaru używam do dyfrów. Ja używam smaru, nie używam oleju. Wiem, że są zwolennicy, wiem, że są przeciwnicy smaru, oleju, natomiast ja od samego początku w moich modelach używam smaru. Jest to smar z Traxxasa w takich białych buteleczkach, może nie buteleczkach, a tubkach. Ja zaraz tu postaram się go znaleźć dla Was i Wam pokażę. Natomiast ja Wam w opisie filmu, jeżeli jesteście zainteresowani, czego ja używam dokładnie, to ja Wam w opisie filmu wrzucę linka do strony z tym smarem. Ja go, tak jak wspomniałem, kupuję na rcteam.pl. Tam taki smar mają. Nie mogę teraz znaleźć wśród tych moich wszystkich części tego smaru. Jest tego smaru. O, zwróćcie uwagę, to jest ten smar. Smar z Traxxasa, smar do dyfrów. Taka tubka. On bodajże tam coś koło 11 zł kosztuje. I <clears throat> ja zamawiam w tych tubkach, ponieważ ja już sobie tak wcześniej takie, jak to nazwać, dozowanie, czy ilość smaru potrzebną do dyfra, tak sobie założyłem, że jedna tuba na dyfer. Ja po prostu tak stosuję, że do jednego dyfra całą tubę smaru wciskam i wiem, że mam wtedy smarowanie i wtedy ten dyfer pracuje ładnie. Powiem Wam szczerze, że ten dyfer centralny no troszeczkę został przeze mnie zapomniany, to znaczy ja go jeszcze nigdy nie smarowałem. Dopiero, przyznam się Wam szczerze, że dopiero teraz pierwszy raz go rozebrałem. Jak dyfry zarówno tylny i przedni rozbieram, czyszczę, smaruję. Tak jak już Wam wspominałem wcześniej i wspomnę kolejny raz, co 3, 4, maksymalnie co 5 jazd wszystko rozbieram, czyszczę, smaruję, dyfry rozbieram tak jak tutaj na części pierwsze, odtłuszczam, myję sobie benzyną ekstrakcyjną, składam, uzupełniam całą tubę smaru tego do dyfrów z Traxxasa <clears throat> i tak zakładam. I tak to jeździ. Tyczy się to zarówno dyfra tylnego, jak i przedniego. Centralnego, powiem Wam szczerze, jeszcze nie rozbierałem. Jak widać, jest to mój błąd, ponieważ go No zajechałem, że tak powiem. Jeszcze również łożysko. Zwróćcie uwagę, ten środek, raczej tego nie będzie widać. O, widać, ten środek się nie kręci. Łożysko się zatarło. To, które jest tutaj na, jak mamy obudowę dyfra, to łożysko wchodzi tutaj, ono się zatarło i latał cały dyfer, cała obudowa latała w łożysku. Nie była, że tak powiem, amortyzowana niczym. To łożysko działa, ładnie się kręci, natomiast niestety drugie łożysko jest zatarte. Również zaraz sobie razem z zębatkami zamawiam. O, zwróćcie uwagę, nie idzie ruszyć. Zaraz z zębatkami zamawiam sobie komplet łożysk. Wymienię od razu dwa, ponieważ w pakiecie czy w woreczku są dwie sztuki, zarówno na jedną, jak i na drugą stronę. Wymienię sobie <clears throat> dwa łożyska, wymienię sobie zębatki oraz zamawiam nowe kubki, ponieważ te już, jak widzicie, są wyrobione. Widać zużycie, widać, jak to się mówi, ząb czasu na nich. I powiem Wam szczerze, że dyfra centralnego, jeszcze raz powtórzę, nie robiłem. Jest to jedyny dyfer, o którym zapomniałem przy tym modelu. I ten dyfer wytrzymał mi dzisiaj, znaczy dzisiaj, teraz mamy sierpień, wytrzymał mi 7 miesięcy jazdy bez żadnego czyszczenia, smarowania oraz około, śmiało mogę powiedzieć, 60 pakietów. 60 pakietów model ma wyjeżdżonych. Do tej pory ja tam wam się dzieliłem na wcześniejszych, ja tam się z Wami dzieliłem na wcześniejszych filmach, co zrobiłem, co się stało, co uszkodziłem, czy to ja, czy to samo się zrobiło, <laughs> że tak powiem. Natomiast nie było to dużo rzeczy. A teraz po tych 60 pakietach i po tych 7 miesiącach z modelem, dyfer, czy 6, pół roku minęło, jak mam model, dyfer centralny, zębatki się, jak widzicie, może nawet nie rozsypały, po prostu wyszczerbiły. Po prostu się wyszczerbiły, dlatego tak harata. Ja jeszcze się zabiorę z racji tego, że tak, to mam rozebrane, to już muszę sobie zostawić i zaczekać, aż mi przyjdą nowe zębatki, nowe części, nowe kubki. Jeszcze smary, co prawda mam jeszcze dwie sztuki, dwie takie tubki, ale muszę sobie na zapas znowu zamówić. Natomiast jeszcze teraz już jak zacząłem rozbierać i czyścić model, jeszcze się zabieram za tylny dyfer, sprawdzę, czy czasami tylny i przedni, ale pierwszy sobie rozbiorę tylny dyfer i sprawdzę, czy czasami w tylnym dyfrze również coś się nie stało. Czy nie ma właśnie takiego jakiegoś efektu, ale ja przypuszczam, że ponieważ tak na ucho, że tak powiem, tak jak słuchałem, tak jak słyszałem, właśnie bliżej środka, czyli tak jakby właśnie bliżej tego centralnego dyfra było słychać ten taki dźwięk, to takie, nie wiem, chrobotanie, czy jak to się mówi, takie mielenie. Ale zabieram się dalej za model. Jeżeli coś będzie z dyfrem tylnym czy przednim, na pewno Wam za niedługo pokażę. Jak widzicie, wyciągnąłem już dyfer z podwozia i zwróćcie uwagę, co się stało. Kubek z tylnego dyfra również mi wypadł. Podczas wyciągania dyfra sam odpadł. Pamiętacie, że We wcześniejszym którymś tam, już nie pamiętam, ale jak wrócicie do moich filmów, tam gdzie napisałem chyba bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, to był zatytułowany film Pierwsza awaria w moim plusie i właśnie był problem, że popuściły mi się te kubki z tylnego zarówno jak i z przedniego dyfra. Ja je zakręciłem, wyczyściłem, zakręciłem, osadziłem na kleju do gwintów oraz zwróćcie uwagę, tutaj jeszcze od góry zalałem dodatkowo klejem. Tutaj była bodajże kropelka, jak się nie mylę. Chyba tak, chyba jeszcze kropelka. Na gwincie był Loctite, tutaj była kropelka. Jak widzicie, niestety to wypadło. Nie wiem, czy się to wykręciło, chociaż nie widzę, żeby się to wykręciło, ponieważ tutaj śruba jest na samym dole, tak jak była. Natomiast kubek mi po prostu przy wyciąganiu, dyfra wypadł. Zwróćcie uwagę. Także kubki będą, i tak już muszę nowe zamówić. Zwróćcie uwagę, co tutaj się stało. Również dobrze to widać. Patrzcie, co tutaj się stało z kubkami. Z kubkiem. Tutaj ta strona jest w miarę fajna, a tutaj patrzcie, jak to się tutaj uszkodziło. Także kubki również z tylnego, przypuszczam, że z przedniego dyfra też może być to samo. Dopiero jak rozbiorę to zobaczę, ale może być coś takiego. I powiem Wam, nie wiem, czy ja dobrze widzę. Czy to mi się wydaje, jakby troszeczkę ten wał był krzywy. No chyba tak. Zwróćcie uwagę, wał centralny od napędu tylnego jest lekko krzywy. Widzicie to, co ja. Czyli powiem Wam, szkody jakie się poczyniły. No powiem szczerze, że nie wiem, czy to jest po ostatniej jeździe, czy to po prostu, że już te 60 pakietów ten model wyjeździł. Czyli już można powiedzieć troszeczkę swojego, że tak powiem, przelatał. No i kolejne awarie, kolejne problemy po 60 pakietach. Widzicie, jak wygląda tylny dyfer zaraz po ściągnięciu. I teraz <clears throat> to jest to, co ja Wam mówię. Zwróćcie uwagę na tylne aksle, które miałem założone. Te przednie miałem, przypominam, przednie miałem założone na tył. Tutaj są kulki od zwrotnic. Widzicie, jak to wygląda. Zardzewiałe, brudne, ukurzone, ubłocone. Dlatego, tak jak Wam za każdym razem mówię, wspominam i tak samo teraz, proszę Was, dbajcie o swoje modele. To znaczy, czyśćcie je, tak jak ja co czwarty, piąty przegląd, czy co czwarte, piąte czyszczenie, wszystko smaruję, wszystko rozbieram, czyszczę, zarówno dyfry, zarówno zębatki, zwrotnice, wszystko po prostu
Rozbieram, czyszczę i smaruję. Tak samo wyróbcie, to wtedy Wam na pewno model, przynajmniej tak jak u mnie te 60 pakietów wytrzyma, a może i więcej. Także nie wiem, w każdym razie u mnie 60 pakietów przejeździł, obyło się bez jakichś większych, grubszych awarii. Natomiast na chwilę obecną widzicie, już mam kolejny problem z kubkiem tylnym, z wałem centralnym. Nie wiem, czy to przez to, że się, może przez to, że się rozsypał ten z wałem, czy z ośką centralną napędzającą i właśnie nie wiem, czy to przez to, że ten wał centralny się posypał, czy po prostu to się pierwsze stało i na skutek tego posypał się wał centralny. Tego nie wiem. Dyfer, nie wał, przepraszam, dyfer centralny. Tego nie wiem, w każdym razie dyfer jest, jak już widzieliście, zęby do wymiany. Natomiast z tyłu mam do wymiany ośkę centralną i kubek wchodzący na tylny dyfer. Przypuszczam, że z przodem może być podobnie. Zobaczymy. W każdym razie powiem Wam szczerze tak, ja się zabieram za rozbieranie tego dyfra z tyłu. Ja sobie zobaczę, jak on tam wygląda. Ale myślę, że ponieważ widzę, że już ten film miał być krótki, okazuje się, że wyszło jak zwykle. Jest dość, dość długi. Zrobię Wam kolejny film na temat czyszczenia, może nie tak czyszczenia, jak awarii w Quantumie. To znaczy przejeździłem 60 pakietów, jak widzieliście na różnym terenie, zarówno na asfalcie, zarówno na polno-leśnym, gdzieś tam na kamykach, jakieś podskoki, teraz ostatnio widzieliście na szutrze, skoki, woda, kałuże. W sumie wyjeżdżonych, jeszcze raz powtórzę, 60 pakietów i zaczęły się, że tak powiem, schody, może nie schody, ale zaczęły się wymiany. Już mam, zanim rozebrałem i dostałem się do tylnego dyfra, już zauważyłem raz, dwa, przynajmniej dwie awarie, czy dwa problemy, które muszę naprawić, żeby dalej dobrze i wygodnie tym modelem jeździć. Także w następnym odcinku na pewno Wam to pokażę. Już Was do niego serdecznie zapraszam, ponieważ no będzie co pokazywać. Będzie co pokazywać, będzie na co zwrócić uwagę. Może Wam to pomoże nie wiem, w przyszłości, może będziecie mogli sobie jakoś temu zapobiec, a może po prostu to jest właśnie przypadłość tego modelu, że przejechanych 50, 60 ileś tam pakietów i już wtedy no niestety trzeba go, że tak powiem, naprawiać, czy trzeba już go troszeczkę doinwestować. Może tak jak z samochodami, ileś tam przebiegu minie i trzeba robić remont silnika itp. itd. I tak samo może być przy modelach, że już ileś tam jazd pójdzie, ileś pakietów zostanie wyjeżdżonych i model musi być, części muszą być tak jakby na nowo wymienione. Ale to tak jak już wspomniałem, w następnym odcinku wszystko Wam opowiem, pokażę Wam co i jak, co zauważyłem, na co trzeba zwrócić uwagę. Powiem Wam szczerze, bo dużo, jeszcze tak szybko na koniec, dużo dostaję od Was zapytań, jak się w ogóle zabrać za czyszczenie modelu, za rozbieranie. Macie
macie, czy boicie się, czy macie obawy, że nie będziecie tego umieli rozebrać, czy może nie tak rozebrać, jak rozbierzecie, nie będziecie umieli złożyć. Powiem Wam tak, jeżeli macie jakieś pytania, macie jakieś problemy z tym i właśnie boicie się, że czegoś nie będziecie umieli, nie będziecie umieli tego złożyć, kontaktujcie się ze mną, jak najbardziej Wam pomogę. Jeżeli czegoś nie będziecie wiedzieć, bardzo, bardzo chętnie Wam pomogę. Jeżeli coś Wam, nie wiem, zostanie, coś rozbierzecie, zapomnicie, postaram Wam się pomóc. Kontaktujcie się, czy to przez komentarze, ale przez komentarze będzie później ciężko, że tak powiem, tak jakby na tą taką kontynuację szybką, jeżeli chodzi o składanie tego modelu, ale zapraszam Was na mojego Facebooka, Pawcio Paw. Wyślijcie wiadomość messengerem i jeżeli będziecie chcieli, to bardzo chętnie Wam pomogę. Również powiem Wam szczerze, zastanawiam się, czy u siebie gdzieś w okolicy nie zrobić, znaczy w sensie u siebie tutaj w domu, w garażu, na warsztacie, natomiast dla ludzi z okolicy, może też dla wysyłkowych, czy właśnie nie otworzyć, czy nie zrobić takiego, jakby to nazwać, coś ala serwisu dla modeli. Jeżeli właśnie tak jak tu macie problem, nie problem, ale chcecie, żeby właśnie model rozebrać, wyczyścić, przesmarować, bądź coś jest właśnie uszkodzone, nie wiecie, nie umiecie, czy nie chcecie nawet, nie chce Wam się, szkoda Wam czasu, nie macie czasu, żeby to naprawić, no to wtedy możecie właśnie do mnie czy przyjechać, czy model wysłać i ja Wam wtedy to naprawię. No z racji tego, że wiadomo, no, będę tracił czas, to coś tam za to będę liczył. Może nie będzie to jakieś, może to nie będą jakieś duże kwoty, no ale z racji tego, że poświęcę swój czas, no to coś bym chciał, że tak powiem, za to zyskać. Także zastanawiam się nad czymś takim. Mam do Was pytanie, nawet dajcie znać, co Wy sądzicie, czy w ogóle iść w to, czy może wy moi widzowie, byście chcieli co niektórzy, żeby coś takiego zrobić, że właśnie taki jakby serwis tych modeli, że mi będziecie modele wysyłać, przywozić, ja Wam będę robił. Po prostu dajcie znać, co Wy myślicie o tym moim pomyśle. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Troszkę się rozgadałem jak zwykle, no ale tu by można było rozmawiać na temat tego i nie tylko, i innych modeli. To jest temat rzeka, że tak powiem. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek, komentujcie, co Wam się podoba, czy co Wam się nie podoba, czy macie jakieś pytania, również możecie w komentarzu je zadawać, bądź tak jak wspomniałem, przez Messengera na Facebooku, czy na mailu. Dajcie znać, nie ma sprawy, jak najbardziej Wam odpowiem i jak tylko będę w stanie, będę umiał, to chętnie pomogę. A już, tak jak wspomniałem, zapraszam Was do kolejnego odcinka, gdzie pokażę Wam ilość, że tak powiem, napraw, czy pokażę Wam po prostu, co się już zepsuło po tych 60 pakietach i co muszę wymienić, żeby tym modelem dalej dobrze, bezpiecznie i normalnie jeździć bez uszkadzania, ponieważ zepsuło mi się kilka rzeczy, które jakbym nie wymienił, no to niestety, ale uszkodzą pozostałą część. Ale to już, tak jak wspomniałem, w następnym filmie. Zapraszam Was serdecznie, a za dzisiaj dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam wszystkich, cześć.